Cześć, z tej strony Marcin, 22 zadanie z matury próbnej z Operona z 2017 roku. Zadanie mamy następujące. Punkty G i H są środkami okręgów, tak? Małego i dużego. Punkt E leży na okręgu ośrodków w punkcie G, zgadza się, a punkt F leży na okręgu ośrodków w punkcie H, zgadza się. Wiemy oprócz tego, że GH, czyli z G do H, jest 3 cm. Natomiast, albo okej, z G do H jest 3 cm, ale chwila, przecież to jest promień, nie? Tego dużego kółka. To znaczy, że stąd dotąd też jest 3 cm. Dobra. Oprócz tego wiemy, że z E do F jest 8. Stąd dotąd jest 8. No to w takim razie, skoro tu jest 3 i tu jest 3, to już jest 6. No to ile brakuje do 8, czyli stąd dotąd? 2. Pasuje? Pasuje. Wtedy pole koła ograniczonego okręgiem ośrodku w punkcie H jest większe od pola koła ograniczonego okręgiem ośrodku w punkcie G, czyli mówiąc inaczej, pole dużego koła minus pole małego koła jest równe. Przypominam wzór, że pole to jest pi r kwadrat, czyli dla dużego koła <clears throat> to będzie pi razy 3 do kwadratu, 3 do kwadratu to jest 9pi. Pole małego koła to jest pi razy 2 do kwadratu, czyli 2 do kwadratu to jest 4pi. No to 9pi minus 4pi. Po zadaniu. Myślę, że proste, nie? Tylko trzeba było promień, tu był haczyk. Skoro to jest promień, to to też jest promień. Czyli skoro tu jest 3 i 3, to tu jest 2, a później tylko podstawiać do wzoru, więc myślę, że dość fajne zadanie. Proste, jak na planimetry, bo mogli dać coś dziwniejszego. Łapki w górę, jak się podoba i zmykam do kolejnego zadania, a jak masz pytania, to śmiało w komentarzach. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykazpasją.pl.